Witam serdecznie w salonie kominków z Norwegii, Studio Jøtul Opole. Dziś przechodzimy do konkretów, czyli pierwszy odcinek, instalacja oraz zapoznanie się z środowiskiem graficznym Kerkythea oraz pierwszy próbny render z pliku, który jest w katalogu demo, znaczy w katalogu przykłady, żeby można było zobaczyć, czy u Was to wszystko ładnie działa. Pierwsza sprawa, otwieramy przeglądarkę, wchodzimy na stronę kerkythea kropka net, kerkythea kropka net. Przechodzimy do działu Downloads i wybieramy wersję dla naszego systemu operacyjnego. Ja wybiorę dla Windows. Jak widać, bardzo mały plik, w związku z tym bardzo szybciutko się ładuje. Uruchamiamy. Czy zezwolić i tak dalej. Ja tego nie będę instalował, ponieważ zainstalowałem to już wcześniej, więc proszę przejść tylko przez proces instalacji, a potem przejdziemy dalej. Bardzo ważna sprawa. W momencie, kiedy zainstalujecie Państwo Kerkythea na swoim komputerze, trzeba przyznać jej prawa administratora, ponieważ jest to stary program i ma trochę problemy z nowszymi Windowsami, czyli z siódemką, ósemką, dziesiątką, dlatego że w momencie, kiedy dysk twardy C jest jak gdyby chroniony przed niepowołanym zapisem, to za każdym razem w momencie, kiedy chcemy coś przekopiować do dysku C, pojawia się nam taka informacja odmowa dostępu. My oczywiście możemy sobie sami kliknąć przyznaj uprawnienia administratora i nam się to skopiuje. Natomiast sama Kerkythea, jeżeli tego nie powiemy na początku, że może coś takiego zrobić, no to po prostu nie będzie mia- miała takiej możliwości. Dlatego należy przyznać jej uprawnienia administratora. Jeżeli ktoś nie wie, jak to zrobić, to szybciutko pokażę. Prawy przycisk myszy, właściwości i zazwyczaj jest to w, w zakładce zgodność. Urucham, uruchom ten program jako administrator. Zatwierdzamy, robimy OK i nam wszystko ładnie działa. Dobrze, przejdźmy do samego programu Kerkythea.
Ta informacja, kontrola konta użytkownika, mówi nam, że uruchamiamy program, który jest uruchomiony w trybie administratora. W związku z tym oczywiście klikamy Yes albo tak i przechodzi nam okienko Kerkythei. Krótki rzut oka, jak każdy program w Windowsie mamy menu, mamy paski, pasek narzędzi, mamy tutaj z prawej strony nasz podgląd na bibliotekę materiałów, z których będziemy korzystać. Na dole jest szybki podgląd, z którego ja praktycznie w ogóle nie korzystam, bo zazwyczaj korzystam z większego podglądu, żeby zobaczyć, co się dzieje w czasie renderingu. I z tej strony będą nam się otwierały wszystkie elementy sceny w postaci drzewa, czyli będą wszystkie elementy na scenie, wszystkie kamery, wszystkie lampy, słońce i tak dalej. Będzie to ładnie tutaj rozrysowane, zobaczycie Państwo potem. Szybkie, szybka podróż przez menu, file, wiadomo, otwieranie, zapisywanie plików, również instalacja bibliotek, o tym osobny tutorial, od, odpalanie skryptów animacji, o tym osobny tutorial. Edit, wiadomo, powtarzanie, cofanie, grupowanie, odgrupowanie, kasowanie. Większość z tych rzeczy i tak znamy z klawiatury, znaczy z skrótów klawiszowych. View. O, tutaj jest dużo opcji. Navigation, o tym będę mówił w następnym tutorialu. Przełączanie między różne, roz, ro, różnymi rodzajami nawigacji. Akcje, no to jest zdublowane to samo, co mamy tutaj na, na pasku narzędzi. Adjust, wszystkiego rodzaju zmiany widoku. Też będzie o tym osobno. Gizmo, <clears throat> fajna nazwa, ale Gizmo będzie bardzo użyteczne, osobny tutorial. Kompas, czyli ustawienia naszych, naszych układów współrzędnych, czyli co, co ma być X-em, co ma być Y-em, co ma być Z-em. Set view, bardzo krótkie i proste komendy typu zresetuj widok, wycentruj, dopasuj do, do naszego okna. No i go to side, czyli zobacz model z przodu, z góry, z dołu, z frontu, z tyłu, z lewej i z prawej. Insert. Do wstawiania. Jak sama nazwa wskazuje, można wstawić model. W, zaraz po zainstalowaniu, po zainstalowaniu Kerkythei jest tylko dostępny Basic Primitives. Reszta trzeba doinstalować z bibliotek. Pokażę oczywiście, jak to zrobić. Globals do ustawiania Środowiska. Żeby nie było, znaczy można ustawić środowisko zewnętrzne, czyli gdzieś jakiś ładny park czy, czy plaża, a można również zastosować środowisko wewnętrzne, czyli jakieś pomieszczenie, w którym nasze modele się znajdują. No i można wstawić kamerę, można wstawić światło, można wstawić reflektor, można wstawić projektor. No i to nie wiem, co znaczy, ale pewnie, pewnie wyjdzie w praniu. Settings. Ustawienia sceny, ustawienia światła i, e, znaczy słońca i nieba, ustawienia materiałów oraz ustawienia zaawansowane, w których proponuję nie, e, nie kopać. Z, chociażby z tego powodu, że nie wiem dlaczego próbowałem zmienić tam jakieś ustawienia i Kerkythea ich nie zapamiętywała. Jak się uruchamiało na nowo, to ustawienia dalej były nie takie same jak na początku. Render. Zakładka render, czyli samo renderowanie pliku, czyli liczenie fotonów, odbić, trasy światła, cieni, kaustyki i tak dalej. Tu się ustawia, to, to będzie w zasadzie naj, największy objętościowo część naszego kursu, jak ustawiać ustawienia renderu. No i oczywiście wystartowanie renderu, zapauzowanie i stop. W Tools, czyli narzędzia. Walkthrough Animation pozwala, jeżeli mamy wyeksportowane dwie sceny ze SketchUpa i w SketchUpie możemy sobie zrobić animację między dwoma scenami, to tu jest dokładnie to samo, tylko że tutaj nam te sceny ładnie będzie potem klatka po klatce renderował. Bitmap Coordinates to jest narzędzie do zmiany wszystkich bitmap w danym, w danym, no, no, w danym materiale, w danym, na przykład mamy bitmapę drewna, mamy bitmapę normal drewna i bitmapę bump drewna. Jakbyśmy zmieniali wszystkie ręcznie, to by to długo trwało. To narzędzie nam pomaga to zrobić szybciej. Jeżeli nic z tego pan, Państwo nie rozumiecie, to nie szkodzi, będzie wytłumaczone w osobnym rozdziale. Instancing Brush, bardzo fajna rzecz. Mamy jedno drzewko na przykład na scenie, chcemy zrobić las. Tym narzędziem właśnie. No i window, czyli mamy możliwość włączenia sobie okienek, konsola, render image i network log. Network log jest praktycznie nieużywany, ponieważ Kerkythea może też renderować w tak zwanej farmie renderującej, czyli podłączonych kilka komputerów ze sobą w sieci, w jednej sieci i w tym momencie po prostu renderujemy, renderujemy szybciej. Ok, czyli to mamy krótki przejazd przez, przez menu. No i teraz najważniejsze opcje, najczęściej używane są wyrzucone jak gdyby na pasek, na pasek narzędzi, no czyli otwieranie, zapisywanie sceny, zapisywanie obrazka, cofnięcie, ponowienie, Nawet nie wiem, co to jest, bo nie widać. <laughs> Select, rotate, czyli obracanie w Blenderze się to nazywało pan, nie, orbit, orbit, rotate, pan, czyli łapka, przesuwanie w lewo, w prawo, roll, czyli obkręcanie w ten sposób modeli, dolly, czyli to jest, jak na przykład widzieliście Państwo kiedyś, jak wkręcą film, są takie wysięgniki, na końcu tego wysięgnika jest kamera, to w dolly to jest właśnie taka symulacja kamery, która może filmować jak gdyby z nad obiektu. Reset, czyli wrócenie do podstawowej sceny, przełączenie, o to jest bardzo fajny przycisk, przełączenie per-, perspektyw i parallel, czyli pe-, widok perspektywiczny i widok e, mm, równoległy. W Blenderze się to nazywa widok ortogonalny, to jest dokładnie to samo, czyli jeżeli patrzymy w tym momencie na górę, e, mamy cube'a, czyli sześcian, patrzymy na niego z góry w perspektywie, w perspektywie to widać po prostu jego boczne ściany. W momencie, kiedy patrzymy w parallel view, czyli ortogonalnym, widać tylko sam kwadrat. No i ściany, znaczy widok z góry, z dołu, z frontu, z tyłu, z lewej i z prawej. Tutaj mamy podgląd okienka, w którym będzie render. Tu jest standard, start rendera, jego uśpienie i wyłączenie. Tyle jeżeli chodzi o, o wygląd samego programu Kerkythea. W porównaniu na przykład z Blenderem to jest jedna setna tego, co mamy na oknie Blendera, ale też z drugiej strony Kerkythea to nie jest program, nie jest program do tworzenia grafiki trzy D, tylko jest program do renderowania. I na zakończenie proponuję zrobić sobie krótki render. Otworzymy sobie plik, który Kerkythea dostarcza razem z, z instalacją. Wchodzimy na dysk C, trzeba Kerkytheę znaleźć. Jeżeli macie Państwo system operacyjny trzydziestodwubitowy, będzie to program Files. Jeżeli to jest system sześćdziesięcioczterobitowy, to się ładuje ten program w Program Files osiemdziesiąt sześć, czyli trzydziestodwubitowe. Niech mi ktoś wytłumaczy, dlaczego osiemdziesiąt sześć to jest trzydziestodwubitowy, ale to jest Windows. Czy ja wiem, dlaczego tak jest, ale to jest Windows i w związku z tym. Kerkythea Rendering System. Wchodzimy i examples, czyli przykłady. I proponuję od razu sobie włożyć taki ładny renderek Winosi X M L. No i mamy podstawową scenę, żebyśmy mogli coś na niej zobaczyć. Szybciutko jak się poruszać po scenie. Kółkiem do przodu robimy zoom, kółkiem do tyłu zoom out.
I żeby zobaczyć coś więcej niż te takie wireframe, czyli widok tak zwany nitkowy czy drutowy, różnie na to mówią, druciany, naciśniemy klawisz V na klawiaturze i pokaże się, co na scenie jest zrobione. I ten obrazek sobie wyrenderujemy, nie patrząc na ustawienia, tylko ustawiamy, znaczy na ustawienia renderu, tylko po prostu naciskamy tego chłopka zielonego, niech nam ten obrazek się wyrenderuje. Nie robimy na razie tutaj nic, robimy OK i włączamy sobie obrazek podglądu. Jak widać, program renderujący Kerkythea teraz w tym momencie zaczyna działać. Okienko możemy sobie ustawić tak, żeby nam ładnie wszystko pokazywało. No i jak widać na żywo ten obrazek będzie nam się wyłaniał z, wyłaniał z takich pikseli wielkich. Będzie coraz te piksele będą gęstsze, aż się obrazek wyrenderuje w całości. Ja teraz zapauzuję, bo to na moim komputerze może potrwać jakieś kilka minut. Na, włączę się przed tym, aż pokażę, ile czasu mi to zajęło i potem dokończymy sobie, dokończymy sobie filmik. Więc na razie pauza, a za chwileczkę będę wracał do Państwa. No, teraz już jest czterdzieści procent wyrenderowanego, jak gdyby, znaczy czterdzieści jeden procent wypuszczonych promieni światła, które już Kerkythea przeliczyła. Trwało to dwie minuty pięćdziesiąt sekund. No już widać, zaczyna się robić ciekawie, bo tu mamy światło, to światło jest rozproszone na tej, na tej ścianie, na tej ścianie. Od tej piłki szklanej, lustrzanej się odbija, jak widać, przez tą przechodzi, odbija się na jednej powierzchni, odbija się na drugiej i skupia nam pięknie po drugiej stronie tej szklanej kuli. Oprócz tego widzimy, że tutaj ładnie się w naszej podłodze odbijają różne kolory. No i pomału ten obrazek zaczyna nabierać życia. Ja znowu zapauzuję i wrócę przed samym końcem, przed samym końcem wygładzania, czyli antyaliasingu. O, teraz jest dziewięćdziesiąt dziewięć ray tracing i teraz włącza się tak zwany antyaliasing, czyli wygładzanie tych wszystkich takich ostrych krawędzi, ostrych ząbków na brzegach, na brzegach obrazka. W momencie, kiedy antyaliasing dojdzie do końca, wtedy mamy gotowy, wyrenderowany. O, na przykład tutaj widać takie schodki i po skończeniu tego antyaliasingu tych schodków nie powinno być widać. Tu szczególnie jest bardzo widoczny ten anty, brak antyaliasingu. Zawsze można sobie odświeżyć obraz, sprawdzić, czy to już zrobił, ale zazwyczaj dopiero pełny antyaliasing jest osiągany po stu procentach tutaj na górze.
Jak widać, render trwał stosunkowo długo, przynajmniej na moim komputerze. Natomiast proszę mi wierzyć, że w Blender Cycles tego typu widoki na moim komputerze to byłoby jakieś sześć siedem godzin. Różnica jest kolosalna, jeżeli chodzi o silnik Blender Cycles, który jest najczęściej teraz używany. Jest do niego mnóstwo tutoriali. Sam też przeglądałem praktycznie wszystkie, ale mówię, mój komputer za słaby, dlatego zająłem się Kerkytheą. O, kończymy już. dziewięćdziesiąt siedem, antyaliasingu sześć minut dwie sekundy. Koniec obrazka. Znaczy koniec tego. O, te ząbki jednak tutaj zostały, czyli musiałby być, yy, musiałby być troszeczkę większy ten yy, render, w sensie więcej mieć rozmiaru, bo teraz ma osiemset na sześćset. Tyle jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Zapraszam na kolejne. W kolejnym będziemy rozmawiali o tym, jak poruszać się po scenie, w jaki sposób można przestawiać, yy, przestawiać poszczególne elementy i generalnie jak się poruszać po, po przestrzeni trzy D. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.